Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mister Brush, to kolejny odcinek z serii LEGO Gwiezdne Wojny. Na początku chciałbym przeprosić wszystkich za brak piątkowego i sobotniego odcinka, ale naprawdę, naprawdę, naprawdę nie miałem sił ani chęci do tego, żeby nagrywać odcinek, a po co miałem się do tego zmuszać i wypuścić byle jaki materiał. Już lepiej jest nagrać coś mając dużo fanu niż coś z przymusu, no bo to też lepszy jest materiał i lepiej się to by wam oglądało. A dzisiaj w zasadzie będzie odcinek specjalny. Co prawda nie odpocząłem od LEGO Gwiezdnych Wojen, gdyż napierdzielałem w piątek jeden etap tyle razy, że wręcz zacząłem w trakcie gry zasypiać. Ale uzbierałem ponad osiem tysięcy monet, klocków, waluty, pieniążków, jak zwał, tak zwał, które właśnie wydam, które właśnie wydam na zakupy. I jeszcze nie wiem, jak zostanie ten wypuszczony odcinek, ale prawdopodobnie zostanie on wypuszczony we wtorek, gdyż jeszcze poniedziałkowy odcinek będzie w troszkę innej i testowej formie, ale teraz przejdźmy do naszych zakupów i sprawdźmy, czy pamiętam postaci, które występowały w grze. Od razu jeszcze tylko dodam, że w dodatkach zakupiłem, zakupiłem, zakupiłem jeden mnożnik razy, ej, przepraszam, to nie ten mnożnik, ale jeden mnożnik pieniędzy razy dwa, o właśnie ten. I po prostu mamy podwajany wynik, no jak na przykład mamy klocek, który daje nam tysiąc klocków, to tak teraz mając włączony, włączony ten mnożnik, bo mnożnik nie jest włączony cały czas, to zbierając taki jeden klocek dostaje dwa tysiące klocków. Bardzo fajna sprawa. A teraz przejdźmy do naszych zakupów i zobaczmy po kolei, jakie mamy tutaj do, do odblokowania postaci. Wszystkie mamy Gong Droida, który nic nie robi. Mamy P K Droida, który też nic nie robi. I postacie z pierwszej części, czyli Battle Droid, Battle Droid Security i Battle Droid Commander. Mamy także Droidekę, Kapitana Tarpalsa, mamy Boss Nass, mamy Królewskiego Strażnika, no i mamy samą Padmę.
Mamy także Watto. Mamy Pit Droida, który zapewne też nic nie robi. Mamy Darth Maula, bardzo świetna postać, którą się fajnie gra, bardzo ją lubię. Jest sam Wessel i to chyba jest nasz łowca nagród, który próbował zabić Padmę. O ile się nie mylę, ale nie jestem pewien na sto procent. Jest Dexter Jettster. Mamy tu także Klona, Lama Su i Tau W, czyli postacie, które występowały w ataku klonów, które były w tym etapie i w miejscu, z którego pochodzą klony, gdzie się je produkowało. Jest Geonozjan, czy Geonozjan, jeśli ktoś woli. Mamy bitewnego droida Geonosis. Mamy super bitewnego droida. Mamy Jango Fetta, łowcę nagród. Mamy małego Boba Fetta, jedna z trzech postaci bodajże, które mogą przechodzić przez ciasne szczeliny, że tak powiem. Bo w sumie to jest chyba z tych trzech postaci to jest właśnie Boba Fett, nasz mały przyjaciel Wicket i młody Anakin Skywalker. To są chyba wszystkie trzy postaci, które mogą przechodzić przez te pomieszczenia. Jest także Luminara, której tak na dobrą sprawę nie pamiętam. Występowała tak samo Ki-Adi-Mundi, Kit Fisto, Shaak Ti, Aayla Secura, Plo Koon i Hrabia Dooku. To są postacie, które prawdopodobnie występowały podczas wielkiej bitwy, żeby odbić naszych Jedi i spółkę. Jest ochrona generała Grievousa, jest sam generał Grievous, który jest postacią, ma wysokie skoki, też dość mocno w walce. Mamy Łukiego, mamy także klona z epizodu trzeciego, klona pilota z epizodu trzeciego, tak samo klona wersji Swamp, Walkera i jest Mace Windu z epizodu trzeciego. Jest klon przybrany, będzie udający ucznia, a czy padawana Jedi.
Tutaj jest postać, którą przypadkiem wcześniej odblokowałem, czyli szturmowiec Rebelii. Jest po prostu zwykły szturmowiec. Jest Imperial Shuttle Pilot, Tusken Raider, a czyli to postacie z Tatooine, pustynne ludki, Jawa, też postacie z Tatooine mieszkające na pustyni, które handlowały naszymi droidami. Jest piaskowy szturmowiec, jest Greedo, jest imperialny szpieg, który nam się przewijał nieraz w przerywnikach filmowych. Jest szturmowiec plażowy, jest Death Star Trooper, jest także T I A Fighter Pilot. Mamy imperialnego oficera, mamy Grand Moff Tarkin, jest także Han Solo w wersji z planety Hoth. Była planeta? Nie pamiętam. Chyba tak. Jest Rebel Trooper z Hoth, Rebel Pilot, Snow Trooper, Luke Skywalker versus Hoth, jest Lobot. Tej postaci nie kojarzę, czy występowała w grze. Jest Ugnaught i chyba nie było w grze. Bespin Guard, Księżniczka Leia jako więzień. Jest Gamorrean Guard. A, to te potworki, które nas atakowały. Bib Fortuna. Mamy także Strażnika Pałacowego, jest Bossk, Geek Guard. Mamy samego Boba Fetta, mamy także Ewoka, imperialnego strażnika, samego, jest, jest strażnik imperatora, tu jest sam imperator, mamy także admirała Ackbara, który się pojawił u nas w przerywniku filmowym, jest E I G osiem osiem osiem, czyli to w sumie jest, jeśli się nie mylę, robot, który jest łowcą nagród i ma takie same umiejętności jak R dwa D dwa i C trzy P O. Jest Dengar, jest cztery L M, też jakiś łowca nagród, ale nie wiem, czy ma te same umiejętności. Jest duch Bena Kenobiego, jest także duch Anakina Skywalkera, duch Yody, jest R dwa Q pięć, no i Indiana Jones, którego już wcześniej odblokowaliśmy.
Mamy także wszystkie inne statki, które nam się jeszcze tutaj pojawiały w grze, czyli ścigacz Sebulby, Airspeeder Zama. Nie kojarzę tego statku z gry. Który występował jest droid Tri-Fighter, jest Vulture Droid, Clone Arc Fighter. I w sumie klasyczny statek, który miotał klony, jest T I A Fighter. Tutaj statek Sił Imperialnych, T I A Interceptor, T I A Fighter samego Dartha Vadera, T I A Bomber. I ostatni statek, który możemy odblokować, to Imperial Shuttle. No i zakupy nam wyszły dość spore i z ponad osiem... No i wydaliśmy sześć milionów około, bo było ponad osiem milionów i dwieście tysięcy klocków, a zostały nam dwa miliony dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące oraz osiemset siedemdziesiąt klocków. Także tutaj wszystko kupiliśmy. Wskazówki wcześniej były kupione. Tutaj dodatki, które mogę pokupować, ale jeszcze jest ich większość do odblokowania i odblokowanie dodatków sobie zostawię na koniec. Na przykład tutaj mamy mnożnik naszego wyniku razy dziesięć, czyli że będziemy zdobywać dziesięć razy więcej klocków i to kosztuje dwadzieścia milionów. Bardzo duża sumka. Jeszcze tym się zajmę później. Najpierw odblokuję sobie mnożniki, a na końcu zrobię zakupy dodatków i nagram z tego osobny filmik. Zresztą będzie dość króciutki filmik, ale myślę, że jak już będę robić tak, zbliżać się ku końcowi serii, już tak naprawdę, naprawdę, to jeden z ostatnich filmików to właśnie będą ostateczne zakupy. Tutaj mamy kody i złote klocki, które można kupić. Tak się zastanawiam, czy mi wystarczy na to pieniędzy. Mogę wszystkie czternaście klocków kupić. A dobra, to teraz zakupmy wszystkie złote klocki. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. I wszystkie złote klocki mamy zakupione w tym momencie. No i zrobiliśmy nasze małe lub nie takie małe zakupy, bo wydaliśmy większość pieniędzy i w tym momencie mamy pięćdziesiąt pięć przecinek jeden procent ukończenia gry. Także roboty jeszcze troszkę przed nami. Bo musimy porobić jeszcze wszystkie znajdźki w etapach, poprzechodzić bonusowe etapy i misje łowców nagród.
Myślę także, że niedługo wystartuję z kolejnym projektem, ale to na razie pozostawię jako niespodziankę, gdyż nie wiem, kiedy będę nowy projekt po prostu nagrywać. A to byłoby wszystko na dziś. Wielkie dzięki, że ze mną byliście. Życzę wszystkim miłego dnia. Niech moc będzie z wami. Do zobaczenia. Cześć!